Związek Banków Polskich chce, żeby rząd zrobił porządek z kancelariami pomagającymi kredytobiorcom. Czy nakaz zapłaty to już wygrana w postępowaniu z bankiem? I ile może trwać sprawa od złożenia pozwu do wyroku pierwszej instancji w sprawach przeciwko bankowi? Zapraszam. Podobno w kredytach gotówkowych i konsolidacyjnych nie da się wygrać z bankiem. Banki w swoich raportach mówią o tym, że w pozwach, gdzie roszczenie dotyczy tak zwanej sankcji kredytu darmowego, wygrywają większość spraw. Jak ma się rzeczywistość? Za chwilę powiem Wam o tym, co wydarzyło się w ostatnim tygodniu, jeśli chodzi o ten dokładnie rynek i tę część z Was, która właśnie takie kredyty ma i interesuje się tym, czy można w takich sprawach wygrać z bankiem. Natomiast zróbmy mały rzut taki oka w przeszłość, jak to wyglądało na początku w sprawach frankowych. W sprawach frankowych w dwa tysiące siedemnastym osiemnastym roku banki wygrywały większość spraw, bo nawet siedemdziesiąt pięć procent procesów była wygrywana przez banki. Później to się zmieniło, kiedy w dwa tysiące dziewiętnastym roku Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej wypowiedział się w sprawie państwa Dziubak właśnie w temacie unieważnienia umów kredytowych i powiedział, że taka umowa nie wiąże stron, czyli taka umowa jest nieważna, nigdy nie została prawidłowo zawarta, jeśli ma takie nieuczciwe zapisy jak te w kredytach frankowych, gdzie bank mógł dowolnie manewrować kursem franka. Orzecznictwo zaczęło się zmieniać, nagle około siedemdziesiąt pięć procent wygrywali teraz frankowicze, a nie banki. Z każdym kolejnym rokiem to się zwiększało, aż obecnie mamy dziewięćdziesiąt dziewięć procent wygranych spraw w drugiej instancji. Mówię tu w ogóle o całym rynku pomocy frankowiczom w Polsce. Jak się to ma do sankcji kredytu darmowego? Jak każde nowe roszczenie w sądach, to potrzebuje czasu, żeby ta ścieżka orzecznicza się wypracowała. W ostatnim odcinku, do którego link masz tutaj, mówiłem na temat tego, że jeden z sądów, to był chyba sąd z Łodzi, skierował zapytanie do Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej, gdzie takich pięć pytań omówiliśmy sobie w tym odcinku, o co dokładnie sąd Trybunał zapytał i te odpowiedzi na te pytania z całą pewnością pomogą nam skuteczniej dochodzić swoich roszczeń. Natomiast co się dzieje w sprawach sankcji kredytu darmowego na ten moment? Kancelarie z grupy kapitałowej Votum, z którą współpracuję, jak wiecie, od wielu lat, na ten moment uzyskały już ponad sto nakazów zapłaty w sprawach, gdzie skierowaliśmy takie pozwy o zastosowanie sankcji kredytu darmowego. No i tu pojawiają się takie głosy, eee, nakaz zapłaty to jeszcze nie sukces. Moi drodzy, co to jest nakaz zapłaty w tym postępowaniu? Nakaz zapłaty jest wydawany przez sąd wtedy, kiedy są spełnione jednocześnie dwie przesłanki. Po pierwsze, roszczenie powoda, czyli tego, który sprawę zakłada, jest bezsporne, czyli tu nie ma sporu, czy mu się należy, czy nie. Dla sądu jest to jasne, że mu się należy i okoliczności sprawy nie budzą żadnych wątpliwości. Czyli można sparafrazować to w taki sposób, że dla sądu sprawa jest ewidentna. I oczywiście bank po wydaniu takiego nakazu zapłaty ma siedem dni na to, żeby złożyć sprzeciw do nakazu zapłaty. Oczywiście banki to robią, tak samo robiły w sprawach frankowych. Pamiętam, jak mieliśmy pierwsze nakazy, pierwsze set nakazów zapłaty, to często gdzieś tam na forach różni mądrale pisali, co to jest nakaz zapłaty, to jeszcze nie sukces. Ale to już nam coś pokazuje. Co pokazuje nam nakaz zapłaty? Nakaz zapłaty pokazuje nam to, jaki pogląd na tę sprawę ma dany sędzia, czyli czy dany sędzia uważa, że temu klientowi należy się zwrot tych pieniędzy i jego roszczenia są zasadne. No jeżeli nakaz zapłaty może być wydany wtedy, kiedy roszczenia są bezsporne, a okoliczności nie budzą żadnych wątpliwości, czyli dla sądu sprawa jest ewidentna, a ten sam sąd nawet po odwołaniu banku będzie wydawał wyrok w pierwszej instancji. Jaki news mam zatem dla Was, o którym wspominałem na początku? Okazuje się, że mamy już ponad sto takich nakazów zapłaty w sprawach o sankcję kredytu darmowego i oczywiście znowu mądrale internetowi piszą, że to żaden sukces, ale to jest kwestia czasu, jak te nakazy zamienią się w wyroki pierwszej instancji. I pierwszy taki przypadek, może nie, pierwszą taką sytuację, bo to w ogóle nie ma nic wspólnego z przypadkiem, tylko z realizacją strategii procesowej. Więc mamy pierwszą taką sytuację, gdzie sąd wydał wyrok pierwszej instancji zasądzający dla naszego klienta roszczenia. Była to sprawa przeciwko bankowi P K O B P o kredyt gotówkowy. Pozew złożony, słuchajcie, w styczniu tego roku. Czyli jak mamy sierpień w zasadzie, bo to jeszcze pod koniec sierpnia ten wyrok został wydany, czyli mamy siedem miesięcy, bo to była końcówka stycznia, siedem miesięcy od złożenia pozwu do wyroku pierwszej instancji. Przecież to jest mega dobra wiadomość. W sprawach frankowych na tak krótkie rozstrzygnięcia trzeba było czekać i to pojawiały się raczej w pojedynczych sprawach niż stanowiły normę, a tu pierwszy wyrok mamy po siedmiu miesiącach od złożenia pozwu. Oczywiście ktoś powie, ale to jest dopiero nieprawomocny, to jest pierwsza instancja, panie Grzegorzu, ale bank się odwoła. No oczywiście, że się odwoła, ale co z tego? Mamy wyrok pierwszej instancji, więc mamy pierwszy półmetek zaliczony i teraz idziemy, nie wiem, czy będziemy apelować, czy nie, to już kancelaria będzie podejmowała decyzję, czy wszystko zostało zasądzone tak, jak chcemy. A jeśli byśmy mieli przyjrzeć się kwotom w tej sprawie, to tutaj kredyt udzielony klientowi, czyli te pieniądze, które dostał klient na rękę, to było trzydzieści osiem tysięcy siedemset osiem złotych. Natomiast klient po zasądzeniu zasądzone ma do zwrotu dwadzieścia sześć tysięcy dziewięć złotych osiemdziesiąt sześć groszy plus około cztery tysiące siedemset zwrotu kosztów procesu. Czyli zobaczcie, przy takim kredycie na trzydzieści osiem tysięcy bank jakimś cudem zdołał pobrać bezprawnie dwadzieścia sześć tysięcy. Przecież to jest jakiś kosmos, jeśli chodzi o te kwoty. Natomiast co jest bardzo ciekawe, jest to właśnie wyrok w takiej sprawie, w której pierwotnie sąd wydał nakaz zapłaty. Więc dla wszystkich tych mądrali internetowych, że to trzeci raz powtórzę, nakaz zapłaty mówi nam już o tym, co dany sędzia myśli o tej sprawie. Więc z tą dobrą wiadomością dzisiaj przychodzę do Was. Napisz w takim razie w komentarzu, czy chcesz, żebym podawał takie newsy prosto z frontu, prosto z pierwszej linii walki z bankami właśnie w kolejnych odcinkach. Nie zawsze dzieje się coś w otoczeniu takiego, że warto jest skomentowania, bo co mam mówić, że prezes Związku Banków Polskich skarży się, że wyrósł przemysł walki z bankami, kancelarie tutaj myślą o swoim zysku, a nie o dobru klienta. Tak, bo banki faktycznie myślą o dobru klienta, właśnie dlatego sprzedały siedemset tysięcy niemal wszystkie nieuczciwe umowy frankowe i kilka milionów kredytów Gotówkowych, które teraz będą podważane. No co ma mówić? Co ma mówić prezes Związku Banków Polskich? No musi mówić to, co mówili przy frankach, że nie widzą w ogóle powodów, dlaczego frankowicze mieliby być traktowani lepiej niż złotówkowicze i tak dalej. Cały ten makaron, ta propaganda, ta dezinformacja, jak przy każdej jednej wojnie, ona jest rozsiewana, no taka jest ich rola, tak mówić po prostu muszą, a my musimy robić swoje i skutecznie z nimi po prostu walczyć. Jeżeli ten odcinek dał Ci świeże informacje, oszczędził Twój czas, podniósł Twoją świadomość, daj łapkę w górę i napisz jakikolwiek komentarz, choćby dla zasięgu, żeby ten film poniósł się do innych osób, które powinny go zobaczyć. A jeżeli jeszcze nie widziałeś filmu, w którym mówiłem o tym, jakie pytania zadał sąd z Łodzi do Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej w sprawach właśnie kredytów tych gotówkowych i konsolidacyjnych, to koniecznie kliknij tutaj i go teraz obejrzyj.